Wczorajszy wieczór mógł skończyć się tragicznie dla kierowcy Forda Fiesty, który na trasie Bielawa - Pieszyce najpierw wpadł w poślizg, a następnie do rowu.
Jak ustalili bielawscy policjanci, dwudziestotrzyletnia mieszkanka Pieszyc, jadąc z Bielawy na Pieszyce samochodem marki Ford Fiesta, na dosyć trudnych, oblodzonej drodze nie zachowała należytych środków ostrożności, wpadła w poślizg i wylądowała w rowie. W wyniku tego zdarzenia kierująca doznała złamania ręki, była trzeźwa. Postępowanie w tej sprawie prowadzi Komisariat Policji w Bielawie.
Policja wciąż apeluje do kierowców o zachowanie ostrożności w czasie jazdy i dostosowanie prędkości do warunków panujących na drogach.
Oczywiście cały czas wszędzie staramy się apelować do kierowców. Od kilku dni mamy dosyć trudne warunki drogowe. Na szczególnie takich drogach właśnie jak jest z Bielawa Pieszyce czy z Dzierżoniowa na Uciechów. Te drogi są y, cały czas na, na, na nie śnieg jest na, nasypywany, są drogi oblodzone. Apelujemy do kierowców, aby zdjąć nogę z gazu, dostosować swoją prędkość do panujących warunków drogowych, aby bezpiecznie dojechać w to miejsce, do którego jedziemy.
Pogoda nie rozpieszcza kierowców. Jest ślisko, mgliście i niebezpiecznie. Co roku w okresie zimowym wzrasta liczba kolizji. Na szczęście, jak zapewniają policjanci, w powiecie dzierżoniowskim zmniejszyła się liczba wypadków śmiertelnych.